Po sześciu latach przerwy do Polanicy Zdroju powrócił Międzynarodowy Festiwal Spółdzielczych Zespołów Artystycznych Tęcza Polska. Podczas trzydniowego wydarzenia w uzdrowisku rozbrzmiewała muzyka, taniec i śpiew w wykonaniu piętnastu zespołów z całej Polski i z zagranicy.
W tych jesiennych miesiącach właśnie jest to dla Polanicy ważny, ważny element kulturowy, folkowy festiwal przedstawiający właśnie kulturę ludową, kulturę wspieraną przez polską spółdzielczość, przez polskie, przez polskich przedsiębiorców zrzeszonych właśnie w spółdzielniach, czy to przez banki spółdzielcze, czy przez gminne spółdzielne, czy też przez spółdzielnie mieszkaniowe. Jest to czas, kiedy w Polanicy naprawdę jest pięknie, kolorowo, radośnie, bo ci ludzie naprawdę bawią się i e, celebrując e, właśnie historię, tradycje e, z rejonów, z których się wywodzą, przy okazji świetnie się bawią e, i to w wielopokoleniowym wydaniu, bo to od najmłodszych po naprawdę seniorów świetnie e, przedstawiają, mówię, e, tą polską kulturę i tradycję.
Zespoły reprezentują różnorodne formy artystyczne, bo są i zespoły taneczne, i śpiewacze, również grupy teatralne, także szeroki przekrój artystyczny.
Spółdzielnie budują lepszy świat. I myślę, że te spotkania, ten festiwal, pokazujemy też, że ten świat budujemy troszeczkę inaczej niż z samą komercyjną, z komercyjnym podejściem. Dlatego, dlatego myślę, że to przedstawienie, nawet te melodie, które tu grają, jak pani słyszy i tu słyszymy, bo musimy podnosić tempo, tempo głosu, żebyśmy mogli być zrozumieni, to właśnie niech pani zobaczy, jak ci ludzie to odbierają. To jest przegląd, ale docenienie i dowartościowanie.
Postanowiliśmy wspomóc i reaktywować festiwal zespołów spółdzielczych Polanicy Zdroju. Pani marszałkini Kidawa-Błońska, Małgorzata Kidawa-Błońska, sympatyczka kultury wszelakiej, objęła patronatem ten festiwal. No i dzisiaj mieliśmy pierwsze owoce tej, tego wspólnego śpiewania, śpie-, wspólnego przeżywania doznań artystycznych, które zaprezentowały spółdzielcze zespoły.
Festiwal Tęcza Polska to wydarzenie o niezwykle bogatej tradycji. Od dwudziestu jeden lat jest wyjątkową przestrzenią wymiany doświadczeń, integracji środowisk spółdzielczych i promocji kultury.
Przyjechaliśmy z województwa lubuskiego, z gmin Przewóz i Żary. Działamy już od ponad dwudziestu lat i w Polanicy nie jesteśmy po raz pierwszy. Natomiast bardzo się ucieszyliśmy, że festiwal wznowił swoje działania po latach, bo było nam bardzo smutno bez niego. No i już robimy troszeczkę inne rzeczy, bo na początku tylko śpiewaliśmy, teraz trochę wprowadzamy też tańca.
E, No i mamy nadzieję, że, mm, że dzieciom się też tutaj spodoba, bo y, one tutaj przyjechały po raz pierwszy, jest ich dwadzieścia pięć. E, No i chcielibyśmy tutaj jeszcze wrócić. <laughs>
Jesteśmy zespołem dętym, w którym występują oczywiście takie instrumenty jak klarnety, flety, ale mamy też sekcję genialną perkusyjną. No i dzisiaj mamy przyjemność wystąpić dla Państwa na kolejnej edycji festiwalu. Zagramy utworów kilka. Będzie to taki repertuar dość mocno zróżnicowany, bo będą to utwory i rozrywkowe, ale będzie też na finał utwór Sen o Warszawie, czyli taki nasz regionalny, że tak powiem, hymn.
Tegoroczna edycja wydarzenia miała szczególny wymiar, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty piąty został ogłoszony przez O N Z Międzynarodowym Rokiem Spółdzielczości. Wydarzeniu towarzyszyła wystawa poświęcona historii i dorobkowi, od jej narodzin ponad dwieście lat temu, po współczesne formy spółdzielczej działalności.